Będę jadła pączka na czas, Manola obstawia, w ile sekund mi się to uda.
Myślę, że... Ups. <laughs> To Ryszard. Myślę, że w 12 sekund.
Oj, ja myślę, że nie.
3, 4. <laughs> Ja bym tego nigdy nie zrobiła. Nie zżygasz się?
Mm.
Nie?
Mm.
Proszę bardzo, 30 sekund. A, nie pomnę. Okej. Tak, tam, specjalik. Na tłusty czwartek. Napiszcie w komentarzu, w ile wy zjecie pączka w tłusty czwartek. Ile wam zajmie wypchnięcie do buzi jednego pączka. Ten był z Żabki. Nie wiem, jaka tam jest gramatura. 30 sekund do buzi? No, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, przegrałaś. Pola to loser. Żartuję, ja to loser, bo ja bym nie zjadła nawet... Jestem taka malutka, żebym nawet nie zjadła jednego pączusia jednego dnia. Bo taki pączuś to jest dla mnie na tydzień.
Wiesz, że ja dam na to timelapse.
Jeden pączuś to jest dla mnie na tydzień. Taki mały...
Zjedzone. Mega dobre. Ogólnie ten pączek z Żabki nie jest tak tragiczny. Zostaje taki dziwny posmak, ale zły nie jest, więc jakby polecam. Jeżeli chcecie tanio zjeść pączka na czas.
Dzięki, że mi przerywasz. To bardzo nieprofesjonalne.
Dobry.
Kończę nagrywki z tą panią.